To jest spowodowane tym, że brakuje pewnego takiego zdecydowanego działania w poszczególnych krajach, które by dostosowały przepisy, usankcjonowały możliwość korzystania z elektronicznej formy tego listu przewozowego i dały pewność przedsiębiorcom i dostawcom tego typu usług, że mogą rzeczywiście to dostarczać, a, a z drugiej strony korzystać. Myślę, że tutaj może z pomocą przychodzi trochę nowe rozporządzenie Unii Europejskiej, które się niedawno pojawiło, które mówi o tym, że kraje członkowskie będą musiały w latach do dwa tysiące dwudziestego piątego wprowadzić przepisy, które formalnie już umożliwią rzeczywiście korzystanie z różnych cyfrowych rozwiązań, ale właśnie dotyczy też to E C M R, czyli elektronicznego listu przewozowego. Z tego, co słychać i widać, to chyba nie, wie, nie dzieje się zbyt wiele, albo być może organy administracyjne nie informują o tym, jeżeli chodzi o dostosowywanie tego, tych, tego rodzaju przepisów. Osobiście mam przyjemność uczestniczyć w różnych pracach związanych z projektem E C M R. Jednym z projektów e, takich jest projekt Digino, robiony pomiędzy Polską a krajami bałtyckimi e, i ma na celu powstanie prototypu pewnego rozwiązania, które miałoby być takim uniwersalnym rozwiązaniem dla krajów korzystających z tego. Do tego projektu niedawno dołączyły też instytucje krajowe, takie właśnie jak przedstawiciele Ministerstwa Infrastruktury czy przedstawiciele Generalnej Inspekcji Transportu Drogowego. I widać, że chcą w tym uczestniczyć, ale podchodzą do tego jeszcze bardzo ostrożnie. Funkcjonuje to w krajach Beneluxu czy pomiędzy właśnie krajami takimi jak Holandia, Francja, gdzie są aplikacje, z których korzystają przedsiębiorcy. Nie jest to stosowane na dużą skalę, ale jest to używane pomiędzy, pomiędzy tymi krajami zachodnimi, można powiedzieć, starej Unii. Ale też w całym Beneluxie nie, bo, bo chociaż Belgia uczestniczy w różnego typu pilotażach i projektach, to sama Belgia nie przystąpiła do tego protokołu dodatkowego, nie podpisała do tego protokołu dodatkowego do dzisiaj. No i też, co istotne, Niemcy do tego, nie, do tego protokołu nie przystąpiły, nie, nie sygnowały i można powiedzieć, że to jest taka może największa też blokada, patrząc na ten ruch towarowy pomiędzy Wschodem a Zachodem albo Europą Centralną a Europą Zachodnią. No bo jeżeli mamy list przewozowy elektroniczny, a Niemcy nie przystąpiły do tego protokołu, więc nie ma możliwości, nie ma praw, prawnej podstawy do korzystania z tego, więc każdy, kto będzie przejeżdżał przez Niemcy, będzie musiał mieć jednak dokument papierowy.
Na przykładzie systemu Greentransit, gdzie te wszystkie dokumenty są cyfryzowane, czyli nie tylko E C M R, korzyści jest wiele. Z pewnością w głównej mierze skorzystają na to firmy przewozowe i magazynowe, ale przy każdym, w każdym tak naprawdę aspekcie, gdzie te dokumenty są generowane i przy nawet składaniu zamówień i obsłudze tych zamówień, korzyści z cyfryzacji dokumentów jest wiele. Przykładowo firmy przewozowe są w stanie otrzymać wcześniej płatność za to, że, że te dokumenty są od razu po zakończonym procesie transportowym. Tutaj od razu może przejdziemy do korzyści dla firm magazynowych, ponieważ firmy magazynowe od razu jeszcze przed przyjazdem pojazdu na miejsce załadunku lub rozładunku wiedzą dokładnie, jakie auto przyjedzie, kto odbierze dany towar i mają możliwość sprawdzenia, czy, czy te dokumenty są poprawnie wypełnione. Na ten moment no jeszcze nie ma, przynajmniej my nie spotkaliśmy się z taką sytuacją, gdzie, gdzie w pełni cyfryzowane dokumenty, tylko i wyłącznie cyfryzowane dokumenty byłyby przy transporcie i kontroli. Nasz plan na testy jest taki, że będziemy wykorzystywać obydwie wersje dokumentów do czasu jakby określenia tych norm, tych norm prawnych lub wyposażenie kierowców w przenośne drukarki, tak aby przy kontroli można było te dokumenty przedstawić, jeżeli kier-, jeżeli osoba kontrolująca nie będzie chciała dokumentów w wersji elektronicznej.